Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z serii, w której będę Wam prezentował programy, gry, które napisałem na moim minecraftowym komputerze. Komputer nazywa się Hume. Pierwszy odcinek będzie takim odcinkiem wprowadzającym. Pokażę Wam, jak korzystać z tego komputera, w jakie urządzenia wejścia i wyjścia jest on wyposażony. A na sam koniec odpalimy sobie pierwszy program. Będzie to program startowy komputera. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Omawianie zaczniemy sobie od konsoli, czyli miejsca, z którego użytkownik steruje całym komputerem i z niego korzysta. Jest ona bardzo minimalistyczna, przejrzysta, zrobiona pod użytkownika, żeby się nie zgubił w gąszczu kabli. Miała być właśnie taka mała i, i dosyć, dosyć um, czytelna. Konsola znajduje się w samym centrum komputera, między procesorem a kartą graficzną. I jest tak, ponieważ aby komputer działał poprawnie, cały obszar, w którym się znajduje, musi być załadowany. Jeśli oddalimy się od konsoli, mogą pojawiać się błędy. Żeby sprawdzić, czy wszystkie chunki są załadowane, wystarczy, że wciśniemy sobie ten przycisk i pojawia się komunikat na czacie, czyli wszystko jest ok. Prąd przepłynął swobodnie przez wszystkie skrajne punkty tego obszaru. Poza tym w konsoli znajduje się też klawiatura, joystick, głośnik, ale o tych urządzeniach powiem trochę później. Teraz y, powiem co, co nieco więcej o sterowaniu, czyli o tych wszystkich tutaj przyciskach. Dobra, najważniejszy przycisk, czyli włącznik i wyłącznik komputera w jednym. Y, obok lampa sygnalizująca nam y, aktualny stan komputera, czy jest właśnie uruchomiony, czy wyłączony. A o tym, co robi ten przycisk dokładnie, opowiem trochę później. Dalej mamy tak, obok takie przyciski, które umożliwiają nam opcję włączenia albo wyłączenia komunikatów na czacie. I to są komunikaty od procesora, klawiatury i karty graficznej. No i te komunikaty są raczej dla programistów, bo wtedy łatwiej jest nam się zorientować, co komputer dokładnie robi, jakie operacje głównie wykonuje, o to chodzi. Ale użytkownikowi nie jest to aż tak potrzebne, bo no, czasami może być denerwujące nawet. Jedyne, co użytkownik tak naprawdę musi wiedzieć, to jest to, czy komputer czeka aktualnie na jakąś jego reakcję, czy jakąś właśnie, właśnie interakcję jego. A tego dowiedzieć się możemy dzięki tym lampom, które są tutaj po przeciwnej stronie konsoli. I komputer właśnie informuje nas przy pomocy tych lamp, czy, czy musimy coś wcisnąć, na przykład czy musimy mu podać liczbę i potwierdzić ją enterem, możemy też, może też czekać komputer na znak, czy na ruch joystickiem. Obok tutaj mam jeszcze taką dodatkową informację, czy shift jest wciśnięty, bo jeśli wyłączymy komunikaty klawiatury, to nie mamy jakby możliwości zobaczenia, czy jest on włączony, czy nie, dlatego tutaj mamy tą opcję. I ostatnią rzeczą, którą jeszcze mamy w tej konsoli, to jest włącznik i wyłącznik głośnika.
Dalej przejdziemy sobie do urządzeń wejścia i wyjścia, bo w sumie to już by było tyle, jeśli chodzi o te przyciski tutaj. No jak widzicie, to są dosyć proste te rzeczy. Łatwo się zorientować. I tak, zaczniemy sobie chyba od urządzeń wyjścia. Pierwsze urządzenie, czyli monitor, mamy tutaj go na samej górze. Jest podłączony do karty graficznej i służy do wyświetlania grafiki. Jego wymiary to trzydzieści dwa na szesnaście pikseli, jeden piksel to cztery lampy, czyli wymiar piksela to dwa na dwa. Dalej pod spodem mamy wyświetlacz znaków. Możemy sobie wyświetlić każdy znak ASCII. Jest ich około dziewięćdziesiąt pięć, litery duże, małe, znaki specjalne, symbole, cyfry i tak dalej. Łącznie mamy trzydzieści dwa segmenty, szesnaście na górze i szesnaście na dole. Jeden segment ma wymiary siedem na pięć, więc taki standardowy wygląd znaku, bardzo dobrze czytelny. Jeden piksel to cztery lampy, czyli wymiary też jak wcześniej dwa na dwa. Do wyświetlacza podłączony jest też dekoder liczb z binarnego na kod B C D, więc dzięki odpowiedniej funkcji może nam posłużyć też ten wyświetlacz jako wyświetlacz cyfrowy. Głośnik tutaj się znajduje w konsoli za nami. Jest szesnaście dźwięków od A, czyli trzy uderzenia, do B siedemnaście uderzeń. Jeden rodzaj dźwięku, beat, bo ten blok jest na bloku szma-, na bloku szmaragdu i grany może być tylko też jeden dźwięk naraz. Teraz sobie przejdziemy do urządzeń wejścia. Dobra, zaczniemy sobie od tego i to jest generalnie joystick, ja to tak ochrzciłem, chociaż można powiedzieć, że miał spełniać trochę funkcję myszki, nie wiem do końca, ale ma to cztery przyciski, góra, dół, prawo, lewo i, i w sumie na razie jeszcze tego za bardzo nie używam, jest podłączone, działa. Może się kiedyś bardziej przyda. I najważniejsza rzecz y, obok, czyli klawiatura podłogowa, powiedzmy, odwzorowana klawiatura QWERTY z, ze wszystkimi podstawowymi znakami ASCII i niektórymi znakami specjalnymi. Jedyną zmianą jest to, że przeniosłem znak Escape w prawy dolny róg. Pokolorowana jest dla lepszej widoczności, plus każdy klawisz jest sprytnie opisany, więc nie potrzebujemy tabliczek, da się na nie łatwo odnaleźć. Shift tutaj jest przyciskiem, nie dźwignią, a informację, czy jest wciśnięty, mamy tutaj obok, ale wyświetla się też komunikat na czacie, jeśli mamy je włączone. Klawiatura jest podłączona do dekodera liczby z systemu dziesiętnego na binarny, więc możemy wygodnie przy odpowiednim przerywaniu podać liczby przy pomocy tych klawiszy, czyli wygodne pisanie dosyć, bardzo fajna obsługa. I chyba to by było wszystko, jeśli chodzi o urządzenia i sterowanie. I teraz myślę, że możemy przejść do obsługi, ale powiemy co nieco więcej o pamięci tego komputera, bo to jest bardzo ważne. W tym komputerze wszystkie programy, gry i tak dalej znajdują się w pamięci ROM.
Dla komputera ta pamięć jest tylko do odczytu. Komputer nie może nic w niej zapisać ani jej w jakiś tam sposób modyfikować, tylko ja to mogę zrobić ręcznie tak naprawdę. I właśnie ja robię tak, że wklejam ręcznie do tej pamięci to, co chcę, aby zostało teraz uruchomione. I mam taki po prostu pokój, w którym mam wiele programów sobie zapisanych, tak, które mogę sobie skopiować właśnie do tego, do tej pamięci. I aktualnie wklejony jest program kalkulator. A robię tak, ponieważ ta pamięć nie jest duża i zmieszczenie w niej kilku skomplikowanych gier i programów byłoby problematyczne. Musiałbym się bardzo ograniczać, ucinać niektóre funkcje i tak dalej. Dlatego ja sobie piszę wszystko, nie przejmując się w ogóle rozmiarem, na spokojnie i później kopiuję ten cały kod sobie gdzieś w oddale, w oddali i z dala od tego komputera i później sobie wklejam go do pamięci, jak chcę, żeby został odpalony, powiedzmy. Moja pamięć ma dwieście pięćdziesiąt sześć komórek, tak to nazwijmy, i one są numerowane od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu, czyli da się to zapisać na ośmiu bitach, bo komputer jest w ogóle ośmiobitowy, o tym nie wspominałem. Czyli ta pamięć pomieści razem dwieście pięćdziesiąt sześć komend, a komendy to są takie cegiełki każdego programu, takie proste polecenia, na przykład komenda wpisania danych do rejestru, nie wiem, skoku warunkowego czy operacji, na przykład dodawania. Każdy program ma swój adres startowy, takie miejsce, w którym się zaczyna w pamięci, a ja adresy startowe każdego programu, który napiszę, zapisuję sobie tutaj na ścianie. Na przykład po skopiowaniu kalkulatora do tej pamięci jego adres startowy to jest komórka osiemdziesiąta i pozostałe programy po przekopiowaniu mają adres startowy szesnaście na przykład. W mojej pamięci jest też coś takiego jak programy systemowe, to pierwsze szesnaście komórek od zera do piętnastu są jakby zarezerwowane dla nich. Znajduje się tam program startowy komputera i funkcje wyświetlania komunikatów o błędzie jak na razie. I teraz właśnie przejdziemy sobie do włączenia komputera i porozmawiamy sobie właśnie o tym programie startowym, co on właściwie robi. Dobra, włączymy sobie komputer i on tak, po włączeniu komputer zaczyna inicjalizację, czyli tam robi sobie różne rzeczy, coś tam czyści i tak dalej. I skacze do pamięci, do komórki zerowej, czyli pod adres zero. I on skacze tam zawsze po uruchomieniu, a pod tym adresem znajduje się program startowy. To jest taki program, który prosi nas o podanie adresu startowego. To znaczy, chce, abyśmy mu podali liczbę od szesnastu do dwustu pięćdziesięciu pięciu i jeśli mu podamy tę liczbę, to on skoczy właśnie pod tę liczbę w, w pamięci, czyli podamy mu liczbę trzydzieści, to on skacze do komórki trzydzieści po prostu. I tutaj na lampach mamy, nam się pojawia informacja, że czeka on właśnie teraz na liczbę i Enter. Czyli podajemy jakąś liczbę w systemie dziesiętnym i wciskamy Enter i program leci dalej.
Oczywiście nie możemy podać liczby większej niż dwieście pięćdziesiąt pięć, ponieważ wychodzi ona poza zakres ośmiu bitów. Czyli jakby, nie wiem, nie ma, nie ma po prostu więcej komórek w pamięci. I funkcja klawiatury, jest coś takiego po prostu, że funkcja klawiatury informuje nas o tym, że liczba, którą podaliśmy, jest za duża po prostu i prosi o podanie kolejnej. To robi jakby sama klawiatura, a nie program jeszcze. Ale program robi coś takiego, że sprawdza, czy nie podaliśmy liczby mniejszej niż szesnaście. Bo w komórkach od zera do piętnastu są programy systemowe i to jest taka blokada, żeby ten program był dopięty i odporny na błędy, żeby jakby program sam do siebie nie mógł skoczyć, bo to może pewne błędy właśnie generować. I to sprawdza już sam program, właśnie to się dzieje z poziomu programu, on po prostu sprawdza, czy liczba, którą podaliśmy, nie jest mniejsza niż szesnaście i jeśli jest mniejsza, to nas cofa i prosi o podanie znowu liczby. Poza tym, jeśli się ogólnie tak pomylimy, to możemy też przy pomocy backspace'u usunąć całą liczbę i podać od nowa, to jest jakby funkcja klawiatury. My podamy sobie liczbę osiemdziesiąt, bo pod tym adresem jest nasz kalkulator. I możemy też wygodnie przetestować jakąś inną część kodu tego programu. Nie musi zawsze, nie musimy zawsze podawać jakby adresu startowego, czyli nie musimy odpalać kalkulatora, możemy tylko jakoś tam, jakiś tam kod po prostu z tego, z tego programu sprawdzić sobie. I to jest właśnie fajna funkcja, bo właśnie tak jak mówiłem, nie mamy tutaj ograniczeń, że musimy akurat skoczyć do programu, po prostu może być, być to jakakolwiek komórka w kodzie i tyle. I jakby odpalił się kalkulator i czeka sobie aktualnie na pierwszą liczbę do obliczeń. Ale my na tym sobie skończymy omawianie, bo to już byłoby, jeśli chodzi o program startowy, to tyle. I w następnym odcinku będziemy już omawiali ten kalkulator i każde jego działanie jakby pojedynczo. I przy okazji pokażę Wam, na czym polega systemowa funkcja wyświetlania komunikatów o błędzie. To też jest bardzo ciekawe. To w sumie tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania następnych odcinków z tej serii. Trzymajcie się i cześć.